Czy zamkniemy dzisiaj pięćdziesiątkę w ładnych pięciu ruchach? Przekonajmy się. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z wyzwania pięć razy pięć. Dzisiaj siła jest. Aktualnie lecę swój trening połączony z nagrywkami dla swoich podopiecznych. Współczuję im treningów, które wjadą od lutego, bo będą przepotężne. Z aktualizacji wróciłem w poniedziałek z Warszawy, gdzie, tak jak już wcześniej zapowiadałem i widzieliście na moim Instagramie, w piątek odbyłem dwa treningi. Pierwszy był na stacji grawitacji z akrobatyki, a drugi z A W F Warszawa gimnastyczny i takie dwa odcineczki Was czekają na tym kanale. Fajnie. Powiem Wam, że wycisk był niesamowity. Tak jak w piątek miałem te dwa treningi, pierwszy był akro, drugi gimnastyczny. Tak w sobotę i w niedzielę całe moje ciało to odczuło, dosłownie dwa dni były regeneracyjne. Zrobiłem sobie tylko lekki trening w sobotę na rozruszanie. Później w niedzielę pełna regeneracja połączona z masażem, więc nie oczekuję tutaj za dużych cudów, bo chociażby bice mam przetyrane po całej sesji na kołach i zobaczymy na spokojnie. Druga seria, atakujemy trzydzieści pięć kilo. Fajne. Ciekawostek, dzisiaj odwiedził mnie mój podopieczny, którego prowadzę już jakiś czas. Przyjechał sobie na salę do Białego na taki trening personalny, udzieliłem mu paru fajnych wskazówek. To jest takie coś, że ja też będę wprowadzał do swojej oferty prowadzenia treningowego właśnie treningi personalne. Nauka ruchu przez internet jest dosyć trudna. Trzeba opisywać to, jak ktoś się ma poruszać, jakieś jego błędy, ale dalej to jest nie to samo, jak miałbym stanąć przy kimś i go poprawić, więc y, takie coś przewiduję. Kolejny mój podopieczny Dawid, bardzo mocny, pozdrawiam, przyjeżdża w lutym chociażby na salę, więc bardzo mocny materiał też sobie nagramy ze skilla. Coś więcej wam ciekawego poopowiadać z mojego życia, ale aktualnie tylko ćwiczę i pracuję z podopiecznymi, więc y, nic ciekawego wam tutaj nie opowiem. O tyle fajnie, że będę dla was jeździł i, i nagrywał materiały z akrobatyki i z sali gimnastycznej, więc będą to ciekawe odcinki wyjazdowe, więc z tego miejsca prawdopodobnie za dużo tutaj nie będę wam nagrywał na tego YouTube'a aktualnie, a głównie się skupimy na filmach wyjazdowych, czy to właśnie z akrobatyki, czy z gimnastyki. No plus teraz chociażby ta seria pięć razy pięć, ale to jest taka, wiecie, po prostu challenge'owa, żeby was fajnie zmotywować do tego ciężaru na podciąganiu i dipa, żebyśmy sobie razem progresowali, a co dalej to Zobaczymy. A, no i dobra, co jak co, ale mówiłem, że będą te wyjazdowe odcinki, ale z tego miejsca tutaj jeszcze będę nagrywał sobie na pewno odcinki z CaliSchool. Tak, dalej będą się pojawiały odcinki z CaliSchool. W tym wypadku teraz czeka mnie do nagrania odcinek, gdzie odpowiadam na wasze problemy i wasze zagwozdki, które jakiś czas temu prosiłem, żebyście mi zadawali na Instagramie, więc taki odcinek się pojawi, ale zobaczymy jak, jak czasowo to wyjdzie, no bo na razie jest bardzo dużo pracy przy tworzeniu tej nowej bazy treningowej dla podopiecznych. Fajnie, fajnie to lata. Czwarta seria, czterdzieści pięć kilogramów i ostatnią piątą serię, tak jak tydzień temu, tylko że tym razem piątą serię zaliczamy sobie pięćdziesiątkę na ładne pięć powtórzeń. Fajnie. czterdzieści pięć na pięć, długi odpoczynek i pięćdziesiąteczka nas czeka. Uuu, no o wiele lepiej. Czułem, że te powtórzenia były o wiele bardziej jakościowe względem poprzedniego tygodnia, więc pięćdziesiąteczka na pięć sobie zamykamy i lecimy w następnym tygodniu pod pięćdziesiąt pięć sobie podejdziemy, chyba że się fajnie zregeneruje i za mocno się nie zmęczę na pewnym wyjeździe, który mnie czeka, ale na razie nic nie mówię, bo może to jest niezbyt pewne info, informacje. <laughs> Nie mogę o tym mówić, dlatego wam nie powiem, jaki wyjazd mnie czeka. To może nawet pod sześćdziesiąt kilo na pull-upa sobie podejdziemy. Tak czy siak atakujemy teraz dipki. Uh. Muszę wam się do czegoś przyznać. Ostatnio nie wiem, co to odpoczynek. Ej, ogólnie jestem tak zmęczony, że mam wrażenie, że zrobiłem cztery, ale chyba zrobiłem pięć. No i fajnie się to plasuje. Czwarta seria, siedem dyszek będzie na pięć i tak jak tydzień temu osiemdziesiąt na cztery, tak dzisiaj piąta, ostatnia seria osiemdziesiąt na pięć sobie myślę zamkniemy, przynajmniej powinienem, bo siłę czuję dosyć fajnie. Coś mi się nie zgadza, <laughs> no, no nie wiem jaką ja ostatnią serię robiłem, <laughs> muszę stąd wyjść do domu.
Jak najbardziej staramy się jak najbardziej pracować stopą, pośladkiem.
Siadło. Czas na osiemdziesiąt kilo. Może być ciężko.
Staramy się stabilizować, dajemy pięta wysoko, poprawię sylwetkę. O właśnie. I teraz pięta do ziemi, prosta noga idealnie,
O kurde! osiemdziesiątka niezaliczona. Nie wiem, czy było tutaj widać, ale noga poszła i się zaczepiła o boks. I tak jakby sobie te ostatnie powtórzenie z zapartą nogą o boksa wyciągnąłem do góry, ale już czułem, że jest walka potężna. Nie ma co się dziwić, jak na czwartą godzinę Pio-, no, czwartą, trening, czwartą godzinę treningu. Być może to jest to. Mm, za tydzień jakoś inaczej rozplanuję te siły, żeby może nie zostawiać tego aż tak na koniec treningu, tylko wcześniej sobie to zaatakować. Dipy zostają, dipy wygrały i to tyle. Powodzonka, dużo siły i czekajcie na nadchodzące filmy z akrobatyki i gimnastyki, bo, bo tam skaczę i trzymam krzyże. Pozdro!